Promocja innowacyjności i kreatywności słupskiej młodzieży. W Ekonomiku odbył się festiwal Asy Nauki. Jest naszpikowana nowinkami informatycznymi i elektronicznymi. Słupska Fundacja Progresja otworzyła nowoczesną pracownię. Trwa rozbudowa słupskiego hospicjum. Inwestycja warta 1,5 miliona złotych zostanie oddana do użytku już w listopadzie. Festiwal Asy Nauki miał miejsce w Zespole Szkół Ekonomicznych w Słupsku. Wydarzenie powstało we współpracy ze środowiskiem naukowym i akademickim. Punktem kulminacyjnym imprezy był pokaz projektów uczniów słupskich szkół. Młodzież wykazała się ogromną kreatywnością. W sumie swoje projekty zaprezentowało 28 zespołów. Miały one bardzo różny charakter, od ułatwiających wykonywanie codziennych czynności po te o charakterze wręcz rozrywkowym. Festiwal ma przede wszystkim na celu odkrywanie talentów i wspieranie młodzieży w rozwijaniu jej własnych projektów naukowych i badawczych. Międzyszkolny konkurs projektów Asy Nauki skierowany jest do szkolnych pasjonatów nauki i technologii, którzy chcieliby skonfrontować własne pomysły z opiniami i wiedzą ekspertów, jak również zdobyć doświadczenie w prezentowaniu projektów przed ekspertami i publicznością. Ideą festiwalu jest promowanie innowacyjności i kreatywności młodzieży w środowisku szkolnym i uczelnianym. W trakcie festiwalu młodzież mogła także wziąć udział w serii warsztatów, wykładów, a także pokazów naukowych. Nowoczesną pracownię, która ma służyć słupszczanom, wdrażać nowe technologie i integrować, oddała do użytku Fundacja Progresja. Organizacja nie tylko zaprezentowała nową siedzibę, ale także powstałe w niej wynalazki. Jednym z nich jest na przykład elektroniczny dystrybutor leków, który nieco przypomina odkurzacz, ale w rzeczywistości przypomina seniorom o wzięciu leków. W fundacji powstał także inteligentny regał, który ułatwia znalezienie dokumentów. Progresja stworzyła w ten sposób wyjątkowe miejsce nie tylko w Słupsku, ale także na północy kraju.
Stworzyć taką przestrzeń, w której możemy się uczyć, możemy być innowacyjni, możemy nadążać za tym, co się dzieje w świecie, ale przede wszystkim poprawiać jakość życia osób, które najbardziej tego potrzebują. Także bardzo nisko Wam się kłaniam, bo jest to taki efekt synergii, o którym zawsze w teorii piszemy w projektach, a to jest w życie wdrożone.
Koszty utworzenia pracowni wyniosły około 400 tysięcy złotych. Część z tej kwoty to pożyczka, którą Progresja musiała zaciągnąć. Część natomiast pochodzi z dofinansowania ze środków KPO.
Fundacja przede wszystkim zajmuje się pomocą osobom starszym i niepełnosprawnym. Pod swoją kuratelą ma 180 osób. W ramach działalności udziela wsparcia merytorycznego, psychologicznego i prawnego. W swoich działaniach stawia także na współpracę z biznesem, ułatwiając podopiecznym znalezienie miejsc pracy. Progresja promuje i upowszechnia także nowoczesne technologie informatyczne. Kolejny raz uczniowie i nauczyciele ze Szkoły Podstawowej nr 2 w Słupsku przybliżyli tradycje i zwyczaje kaszubskie. W ramach Dnia Kaszubskiego zaprezentowano m.in. ludowe tańce, wyroby rękodzieła, a także tradycyjne potrawy.
Dzysô tu, w Słëpsczi Spòdleczny Szkòle numer 2, mòżemë swiãtowac kaszëbską kùlturã, bò to stanowi ò naji juwernoce. Juwernota to tożsamosc.
W Słupskiej Dwójce lekcje kaszubskiego realizowane są już od 15 lat. Szkoła, jako jedna z pierwszych w mieście, nawiązuje do tradycji kaszubskich. Uczniowie co roku przygotowują przedstawienia z okazji świąt wielkanocnych i Bożego Narodzenia, przybliżając pomorskie zwyczaje. Co roku także w kolorowych strojach kolędują, odwiedzając najważniejsze instytucje w mieście. Kończą się prace nad rozbudową Hospicjum Miłosierdzia Bożego w Słupsku. Placówka wzbogaci się o nowe skrzydło. Zgodnie z planem inwestycja ma się zakończyć już w listopadzie. W nowym skrzydle znajdzie się 6 pomieszczeń, 3 sale dla chorych, w tym jedna dwuosobowa, a dwie jednoosobowe oraz gabinety dla psychologa i lekarzy, a także magazyn. Dzięki rozbudowie placówka będzie mogła przearanżować część sal trzyosobowych na mniejsze. Rozbudowa hospicjum to koszt około 1,5 miliona złotych. Pieniądze pochodzą w znacznej mierze z datków darczyńców. Były przekazywane w ramach 1 i 1,5% podatków, a także podczas zbiórek na cmentarzach w okresie Święta Zmarłych. Kolejna zbiórka na nekropoliach również i w tym roku. Na budowie nowego skrzydła placówka nie poprzestanie.
Przed nami jeszcze jest znacznie trudniejsza <laughs> droga, ponieważ będzie przekładany dach na starej części i też będzie robiona w środku klimatyzacja. Potem będzie, przyzywacze będą robione, żeby dzwonki, bo muszą być pod jedną centralę podłączone, a potem będą wymieniane posadzki i malowanie, szafki nowe i na sam koniec będzie budowany zimowy ogród.
Całkowity koszt remontu dachu wyniesie ponad 300 tysięcy złotych, a na nową klimatyzację potrzeba ponad 230 tysięcy złotych. Kolejny portret autorstwa Witkacego trafił do kolekcji Muzeum Pomorza Środkowego w Słupsku. Dzieło muzeum przekazał Słupski Klub Stowarzyszenia Kiwanis Polska, który nabył je poza aukcją. Nowy obraz w kolekcji przedstawia Janinę Turowską, późniejszą żonę przyjaciela Witkacego, Jana Leszczyńskiego. Zapewne ciekawostką jest to, że Witkacy był w niej wcześniej zakochany, nawet oświadczył się Janinie, jednak ta odrzuciła zaloty artysty. 3 lata po powstaniu portretu wyszła za mąż za Jana Leszczyńskiego. Najnowszy portret w kolekcji Słupskiego Muzeum został zakupiony za 150 tysięcy złotych. Klub Kiwanis kupił go, a następnie przekazał muzeum z okazji obchodów stulecia muzealnictwa w Słupsku. Obecnie w zbiorach Muzeum Pomorza Środkowego w Słupsku znajduje się ponad 260 prac artysty.